Cześć, tu Franek. Jak pewnie wiecie, y, dzisiaj pojawiła się w kioskach y, nowa kolekcja Champions League dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Y, ja kupiłem sobie sześć takich saszetek, tutaj y, mamy pięć, ale w te, w te, do tej są chyba karty z dwóch saszetek włożone. Y, no i z, te, z tego, co tam patrzyłem na saszetkach, jest bardzo dużo nowych kart specjalnych, bardzo dużo starych. A więc mamy rzeczywiście bardzo, ale to bardzo dużo kart specjalnych. Jest też y, kilka nowych klubów, których nie było wcześniej, między innymi Sporting Lizbona i y, Malmö F F. No i ja niestety byłem podrajcowany i otworzyłem sobie już te moje sześć saszetek. No i na dzisiejszym filmie chciałem wam tylko pokazać te karty, które na razie trafiłem. Tutaj najpierw chyba mamy najlepszą kartę z tych. To jest Trophy, czyli puchar, i on jest jeden na pięćdziesiąt saszetek, a więc naprawdę ekstra. Dalej mamy tutaj bazówki. Tutaj mamy kartę Master. To, to kiedyś to były lepsze karty, teraz one są na dwie i pół saszetki. Tutaj mamy akurat Ozila. Dalej mamy herb Atletico, Fansa Rui Patricio, herb Bazelu. Tutaj mamy bazóweczki. Okej. Tutaj też rzadka karta. Patrzyłem, International Star Didier Drogba, jeden na szesnaście saszetek. Fans Casillas. I dalej bazówki. W kolejnej saszetce trafiliśmy tutaj Mastera Pirlo i Rising Stara Thibaut Courtois. Dalej, w kolejnej saszetce trafiliśmy Rising Stara Roberto Pereira. I już chyba same bazówki dalej. No i w ostat-, ostatnia jeszcze saszetka, którą chciałem wam pokazać z tych kart, co trafiłem. Tutaj trafiliśmy logo Manchesteru City, Mastera Davida Silva i Defensive Rocka Erika Abidala. No okej, więc, a więc to tyle na dzisiejszym filmie. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!